Co a propos Krzysztofa, Krzysztofa Stanowskiego, kiedyś z Meli Dworczyka wyszło, że jego kanał sportowy i on ma dać PiSowi czas na wyczyszczenie afery premiowej. Krzysztof Stanowski jest tym takim pisowskim człowiekiem, który ma trochę ten temat w przestrzeni medialnej wyczyścić. <laughs> Nie, nie, zdecydowanie nie znamy się na szczęście i pewnie się nigdy nie poznamy.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz i jestem dziennikarką portalu Świat Gwiazd, a u mojego boku Radosław Majdan. Cześć, Radku.
Cześć, dzień dobry.
Jesteśmy tuż po obejrzeniu wystawy Jurassic Adventure. Wiem, że na scenie byłeś razem ze swoją małżonką Małgosią i tak się zastanawiam, czy praca z bliską osobą na scenie jest ułatwieniem, czy może utrudnieniem?
No, chyba bardziej ułatwieniem, jednak znamy się i, i, i generalnie można wiedzieć, na czego możesz się spodziewać. Ale też w zależności od tego, o czym mówisz, w tym momencie jesteśmy na otwarciu no, pięknej wystawy, tak? Jurajska Przygoda, która zawitała do Polski, a sprawdzając statystyki, siedemset pięćdziesiąt tysięcy ludzi w różnych krajach Europy, Hiszpania, Szwajcaria, Belgia, Francja, więc miło i fajnie, że również nasze dzieci, bo myślę, że głównymi tutaj klientami czy, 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 czy gość, gośćmi tej wystawy będą właśnie dzieci i myślę, że naprawdę będą bawić się świetnie.
Zabierzecie tu waszych synów?
Powiem ci, że zdecydowanie tak, jak chodząc, oglądając tą wystawę, wyobrażałem sobie, jak będą reagowali nasi chłopcy, ale szczególnie oczywiście najmłodszy Henio będzie zachwycony, bo te, te dinozaury się ruszają, one nawet ryczą, czy łupią okiem <laughs> na zwiedzającego, co jest bardzo zabawne, bo tak jakby nawiązują interakcję, więc ja myślę, że to jest olbrzymia wartość dodana, że jest to takie interaktywne, można powiedzieć, wydarzenie.
Tak jak powiedziałeś, Henio jest twoim oczkiem w głowie, my to wszyscy widzimy, obserwujemy i wiem, że ciężkim przeżyciem, albo bo może bardziej takim wzruszającym było pójście Henia do przedszkola. Czy już jest lepiej?
Tak, już jest lepiej, zdecydowanie. Chyba każdy, kto pierwszy raz zaprowadza swoje dziecko do przedszkola, boryka się z takimi emocjami, no bo gdy widzisz no, twoje dziecko, które płacze, które, które nie chce zostać sam, a ty wiesz, że ono pierwszy raz w życiu zostaje sam, no w sumie z obcymi ludźmi, no to, to na sercu lekko nie jest. Natomiast u nas w miarę szybko, po około czterech czy pięciu dni ta aklimatyzacja, że tak powiem, tak trwała. Natomiast myślę, że też ważne jest tu, ja starałem się pilnować własnych emocji, żeby Heniu nie widział na mojej twarzy jakiegoś zdenerwowania, bo to zdenerwowanie się dzieciom bardzo udziela i mamy bardzo fajną panię, dwie panie w przedszkolu, które też raczej doradzają nam, żebyśmy tego momentu pożegnania nie celebrowali za, za długo, bo te dzieci właśnie się wtedy rozklejają. Trzeba zostawić i wyjść. Oczywiście podsłuchiwaliśmy pod oknem, gdzieś tam się chowaliśmy w krzakach, patrząc, czy Henio dobrze się bawi na placu zabaw. Natomiast zaaklimatyzował się, zaadoptował i, i teraz chodzi do przedszkola, bawi się świetnie. Ja też się już nie denerwuję. Mam świadomość, że to jest kolejny krok. Natomiast to są takie pierwsze sytuacje w życiu naszych dzieci, które właśnie rodzice, w moim przypadku przeżywając to po raz pierwszy, jak pierwszy kolega, pierwsze przedszkole i tak dalej, to jest, są nerwy.
Pytanie, czy długo się zastanawialiście nad wyborem przedszkola?
Nie, nie, to było oczywiste. Staś i Tadeusz byli w przedszkolu francuskim, teraz dalej uczęszczają do francuskiej szkoły, więc patrząc na ich edukację, na ich światopogląd, e, jednoznaczne to było, że Heniu podąży tą samą drogą. Nawet była taka historia, że jak weszliśmy z Heniem do tej klasy, to mogło się do mnie, słuchaj, tutaj kiedyś Tadek przychodził pierwszy raz i jak ten czas szybko leci.
Pytanie, czy Henio odnajduje się wśród rówieśników, czy ma faktycznie taki status gwiazdy? Mam wrażenie, że dzieci jeszcze chyba nie do końca rozumieją tak naprawdę, kim są jego rodzice, czy być może widzą was w telewizji, bo zarówno ty jesteś bardzo częstym gościem stacji telewizyjnych jako komerta- komentator piłki nożnej, Małgosia, wiemy, jak to jest.
Wiesz co, nie, na dzieci to się w tym wieku w ogóle jakkolwiek nie ma wpływu, ani u jego kolegów, to są trzylatkowie, więc oni jeszcze nie oceniają w ten sposób rzeczywistości naszego życia. Heniu jest komunikatywny bardzo, jest bardzo uśmiechnięty. Henio ma pozytywnej masę energii, ponieważ on cały czas jest otoczony wielką miłością ze strony nas, chłopców, naszej niani, która jest dla niego dosłownie jak babcia i która go bardzo mocno kocha, ze strony babci, dziadka i tak dalej, więc, więc można powiedzieć, że jako dziecko, które wychowane jest w takim poczuciu yy, szczęścia, yy, miłości, on to później, jak to się mówi, oddaje na zewnątrz. Natomiast no, był to dla mnie taki bardzo miły akcent tego naszego, yy, jego dorastania, naszego życia, kiedy, kiedy nasza niania przedstawiła mi jego nowego pierwszego kolegę. Natomiast w przedszkolu ma już ich więcej, ale też sobie tak spoglądam, już do, reagują do siebie mówiąc po imionach, bawią się wspólnie, więc, yy, więc tak, widzę, nawet pani nam powiedziała, że Heniu potrafi wyartykułować swoje zdanie, yy, dość nawet czasami bardzo stanowczo.
Ale to jest bardzo cenne w dzisiejszym świecie.
Wiesz co, ja myślę, że tak, ja, ja bardzo chciałbym wychować Henia, jeżeli mielibyśmy przejść do kolejnego etapu, na jakiego człowieka, na dobrego, wrażliwego, rozsądnego y, faceta, ale który będzie miał swoje zdanie i swój charakter. Ale podkreślam tutaj słowo wrażliwość, dobro jest, jest, jest bardzo istotne, bo myślę, że wrażliwi, y, empatyczni ludzie podejmują po prostu lepsze decyzje w swoim życiu i są, i są szczęśliwi, chociaż czasami są rozdarci, niemniej jednak na pewno y, to dobro, które powinno nas otaczać, jest to coś, co chciałbym wpoić mojemu synowi, jako już dorosłemu człowiekowi.
Tak się jeszcze zastanawiam, czy kiedy patrzysz na synka, widzisz w nim odrobinę siebie?
Szczególnie gdy gra w piłkę. <laughs> A, a że gra w piłkę z zamiłowania, a nie jest to jakaś moja presja, to tak, w ogóle jak się Heniu urodził i ja, widząc swoje zdjęcie, kiedy moja mama trzymała mnie na rękach, naprawdę byliśmy jeden do jednego identyczni. A że jest w takim wieku, to, to cały czas jeszcze się zmienia. Jest trochę podobny do Małgosi, jest też podobny do mnie. Czasami widzimy w nim podobieństwo naszych rodziców, czy nawet dzieci mojego brata, co jest ciekawe. Więc myślę, że Heniu jest mieszany, ale, ale jak najbardziej widzę w nim podobieństwa do mnie. Bardzo mi się podoba to, że, że jest w stanie się sfokusować i skoncentrować na czymś i to jest u takiego trzylatka bardzo takie Ciekawe zjawisko, że taki roześmiany, rozlatany chłopczyk nagle potrafi być poważnym, więc to jest takie dla mnie bardzo wzruszające. I to pewnie ma po mnie, tak? No bo sport sprzyja koncentracji, a że w piłkę lubi grać, to też widzę wtedy, jak to się mówi, odbicie lustrzane własnej osoby.
To skoro jesteśmy przy temacie piłki nożnej, to oczywiście chętnie zapytam cię, co sądzisz o ostatnich dokonaniach polskich piłkarzy, a może raczej blamażu? No nie wiem, które słowo jest tu bardziej adekwatne.
Wiesz co, kiedy została wylosowana ta grupa eliminacyjna, w której się obecnie znaleźliśmy, doszliśmy ogólnie wspólnie wszyscy ze środowiska piłkarskiego do wniosku, że to jest idealny moment na zmianę pokoleniową i taką tak właśnie przysłowiową transformację. Rzeczywistość okazała się bardzo brutalna, bo nasza forma piłkarzy, szczególnie w meczach wyjazdowych, no słowo tragiczne jest chyba dobrym określeniem, bo dwie minuty w Pradze przegrywaliśmy zero dwa, później z Mołdawią, czyli drużyna chyba sto siedemdziesiąte miejsce w rankingu, po dwa zero do przerwy nagle przegrywamy dwa do trzech, z Albanią zabrakło nam również zaangażowania czy walki, więc można powiedzieć, że dla mnie to jest w ogóle trochę niezrozumiałe losy tej, tej drużyny. Być może dlatego, że liderzy są coraz starsi, już nie są w tak optymalnej formie, a ci młodzi, którzy właśnie powinni ich zastąpić, czy powinni wejść do reprezentacji, no jeszcze nie są w stanie udźwignąć tego ciężaru, ale też niektórzy mają problemy z wywalczeniem sobie gry w jedenastkach swoich klubów zagranicznych, więc to chyba też jest jakiś problem. Jest nowy selekcjoner, wierzymy w to, że będzie nowe rozdanie, nowa energia, bo myślę też, że Fernando Santos jako selekcjoner, który już ma prawie siedemdziesiąt lat, nie dotarł do tego pokolenia. To jest facet, który został w tej swojej epoce, wydaje mi się, czy w swoim przedziale lat dziewięćdziesiątych, nie poszedł naprzód, nie rozwinął się, bo trenerzy muszą rozumieć, że to nie pokolenie się dostosuje do nich, tylko on musi się dostosować do pokolenia, a tego chyba najbardziej zabrakło mi, tej nici komunikacji między już byłym selekcjonerem z Portugalii, a naszymi piłkarzami, więc wierzę, że Michał Probierz dotrze do nich, uda mu się i, i, i awansujemy do tych Mistrzostw Europy, bo byłaby to duża tragedia, jakbyśmy z takiej grupy nie wyszli, nawet poprzez baraże, bo tu jest jeszcze mamy małą szansę, więc wierzę, się, że się uda.
A myślisz, że Michał Probierz jest dobrym wyborem? Czy może miałeś inne typy?
Ja miałem, mój typ to był, to był Marek Papszun, to był dla mnie mój kandydat na stanowisko selekcjonera, natomiast Cezary Kulesza wybrał inaczej. Tak naprawdę widzisz, w piłce nożnej to, jak to się mówi, sucha statystyka i liczby pokazują, a już na pewno w sytuacji, w jakiej jesteśmy, czy to był dobry wybór. Czyli jeżeli uda nam się awansować, jeżeli Michał Probierz wyprowadzi naszych piłkarzy z tego trudnego okresu, me, okresu mentalnie gdzieś zbuduje tą drużynę, doda jej tym spirytu, którego brakuje, pewnie będzie musiał przeprowadzić szereg indywidualnych rozmów, no to, to mam nadzieję, że mu się uda. Natomiast przykład chociażby ostatnio z reprezentacji Niemiec, gdzie zwolnili pierwszy raz w historii Hansiego Flicka, który miał być selekcjonerem tym wyjątkowym na, na lata. Ten plan się nie powiódł, więc trudno dzisiaj zakładać, czy u nas to się uda, natomiast no, trzeba liczyć i mieć nadzieję, że jak najbardziej tak.
Sporą krytykę zgarnia Robert Lewandowski i to mam wrażenie nie tylko od widzów i kibiców, ale także od osób publicznych. Ostatnio Krzysztof Stanowski dosyć mocno się o nim wypowiedział. Co ty o tym myślisz?
Wiesz co, a propos Krzysztofa, Krzysztofa Stanowskiego, kiedyś z Meli Dworczyka wyszło, że jego kanał sportowy i on ma dać PiSowi czas na wyczyszczenie afery premiowej. To jest, nie wiem czy wiesz, na Mistrzostwach Świata premier obiecał naszych piłkarzom pięćdziesiąt milionów złotych i, i z maili ministra Dworczyka wyszło, że właśnie Krzysztof Stanowski jest tym takim pisowskim człowiekiem, który ma trochę ten temat w przestrzeni medialnej wyczyścić, więc być może teraz, jako że Robert swoim wywiadem, mówiąc o tej niemoralnej propozycji, naraził się opcji rządzącej, to może znowu skierowano to do Krzysztofa Stanowskiego, żeby załatwił robotę i zszargał, czy zdyskredytował nazwisko Roberta Lewandowskiego.
Czyli z twojej wypowiedzi rozumiem, że między tobą a Krzysztofem Stanowskim nie ma dobrej krwi.
Wiesz co, <laughs> nie, nie, zdecydowanie nie znamy się na szczęście i pewnie się nigdy nie poznamy. Ja nie szanuję takich ludzi, nie cenię ich i myślę, że sprawa z Janoszek to, to pokazała. Dziwię się, że na przykład Krzysztof Stanowski nie wypowiada się na temat tej bulwersującej premii, która zatruła całą reprezentację, ale oczywiście wtedy by się musiał naradzić rządowi, a to nie jest, jak to się mówi, w smak jego interesom, bo jego medialny wizerunek, czy to, co ma do powiedzenia, jest w moim przekonaniu wytłumaczone tylko i wyłącznie jego indywidualnym interesem, biznesem. No można to nazywać jak się chce.
A materiał z Natalią Janoszek widziałeś?
Nie, nie widziałem, nie widziałem, ale jest, uważam, że to nie jest dobre. Można o czymś powiedzieć raz, pewną rzecz wyjaśnić, ale myślę, że e, Krzyśkowi Stanowskiemu spowodowało się kliknięcia i nagle zaistniał w przestrzeni portali plotkarskich, więc można powiedzieć, że do show biznesu wjechał na plecach pani Janoszek.
Wrócę jeszcze do samego Roberta, bo tak jak Ania kiedyś w jednym przy, z wywiadów przyznała, że to jest dla Roberta także trudny czas. Wiem, że wy się y, znacie, czy ty wiesz, co u niego słychać?
Wiesz co, ja myślę, że on przeżywał ciężki czas. Myślę, że ten wywiad, który udzielił, był formą e, takiej wypowiedzi, być może wołania o, w cudzysłowie, o, o, o uwagę, o pomoc albo inaczej. Wytłumaczenie, że nie wszystko, co jest złe, leży na barkach Roberta Lewandowskiego. Natomiast osobiście uważam, że to nie był dobry ani czas, ani, ani kontekst tego wywiadu, bo nie można mówić, że koledzy nie mają charyzmy osobowości, czy, czy, czy nie dźwigają, bo, bo takie tematy załatwia się indywidualnie właśnie w szatni, wtedy, kiedy jesteśmy razem i, i myślę, że na zewnątrz do przestrzeni publicznej nie powinny takie informacje wychodzić.
To tu postawię kropkę i przejdę do, mam wrażenie, najprzyjemniejszego tematu, rocznica ślubu. dziesiątego września minęło siedem lat, od kiedy pobraliście się z Małgosią Rozenek. Jak spędziliście ten dzień?
Jak spędziliśmy dzień naszych, naszej rocznicy? Wiesz co, ja skądś wróciłem, pamiętam tego dnia po południu. A, byłem na charytatywnym meczu w Szczecinie, więc oczywiście zamówiłem tam kwiatki, prezent i, i Małgosia jak <laughs> zapomniała, bo zdarza jej się zapominać o naszych ważnych rocznicach, więc ja...
O tego bym się nie spodziewała akurat po Małgosi.
Wiesz co, jakoś tak zawsze ja u nas jestem od pamiętania o datach, tak po prostu mam. No więc spędziliśmy go razem, nie, nie, nie robiliśmy żadnego, żadnej imprezy, żadnego bankietu, skoncentrowaliśmy się na tym, żeby być razem z naszą rodziną, z naszymi dziećmi i Jeszcze, jeszcze, jeszcze pewnie zaplanujemy coś w przyszłości, ale, ale to był taki dzień, że, że spędziliśmy go w naszym gronie.
Trzymam kciuki za was, bo ja pracuję w mediach od lat i zawsze się mówiło, no ciekawe, ile ten związek potrwa, a on trwa i trwa.
Tak pamiętam. Pamiętam, że niektórzy nam nie życzyli dobrze, znaczy może nie to, że nie życzyli, ale nie wróżyli dobrze.
Zło wróżyli, o.
Inni się dziwili. Wiesz co, z drugiej strony może po części rozumiem to, nie miałem, jak to się mówi, najlepszego P R-u na mieście, więc rozumiem, że ktoś mógł być zaniepokojony, zdziwiony albo nie dowierzać, że, że nasz związek przetrwa, że będziemy szczęśliwą rodziną, że nasza rodzina będzie dla nas tak naprawdę fundamentem, a, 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 a że mamy też kolejne dziecko wspólne, teraz Henia, to w ogóle scementowaliśmy to, co się nazywa no, taką mocną epoką rodzinną.
Radku, bardzo dziękuję ci za rozmowę i do kolejnego.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.